Maneczko, ja jestem SondejeQ, a to jest pierwszy film z Survivala, którego nazwę Survik. Możecie pisać też, jak ma się nazywać w komentarzu.
Bo jest z siostrą, więc...
No też, okej.
<laughs> Aha, no i elo, elo, elo.
No i to po prostu... No. To będzie oprowadzenie po tym świecie, bo już trochę tutaj mamy zbudowane.
Najpierw po Sondejku domku, czy po moim?
Dobra, nie, po prostu pokażemy teren, bo ja mieszkam na górze.
Tak, o, on mieszka, Sondejk.
I zobaczcie, tak wygląda nasz teren.
Sondejek mieszka tam. O matko!
Tam mamy opuszczoną wioskę.
O matko, spadłam, nie mam serduszka.
Okej. Na razie mamy peacefula.
Tak.
I możecie też mówić, co mamy zbudować. Tutaj też możemy coś dobudować, tylko nie jakieś ciężkie rzeczy.
Tak.
Okej, to jest takie szybkie oprowadzenie. Tutaj mam farmę. Tutaj będzie cała y, z tego. Y, to całe. Y, nie to. To będzie całe z dirta i z, z trawy, bo tutaj już zrobiłem sobie most i to mi przychodzi.
A ja? A ja mam tutaj takie trzy pary drzwiczek. I tutaj jest bardzo mało. Jeszcze są sadzonki w ogóle, ale za niedługo.
No, a ja mam taki las. <laughs> A ja mam taki las.
Ale, ale za niedługo tutaj będzie ich więcej i tutaj będą w ogóle żyły moje zwierzątka.
Okej, no to zrobimy szybkie przejście po moim domku i potem mojej siostry.
O! Pokazać, pokazać wam nasze zwierzątka.
No, ja mam dwa psy i mam name taga. Możecie napisać w komentarzu, do jakiego zwierzęcia mam dać tego name taga. I jak je nazwać też w sumie.
Ja mam w sumie dwa zwierzątka, to jest Kiesiu, tylko nie wiem jak ja mam jeszcze na imię.
Okej, tutaj mam portal do Netheru.
Tyle wiem, tyle wiem, że to jest Blaki, a to chyba, nie wiem jak go nazwę.
Nieważne. Tutaj jest mój magazyn. Tutaj jeszcze będzie trochę, tylko na razie nie.
No fajny pomysł. Napiszcie w komentarzach, jak mają się nazywać nasze, nasze zwierzątka.
No, tutaj mam enchanting, tutaj będą skrzynki, to jest takie idealne miejsce. I no i to jest ostatnie piętro. Tutaj mamy przejście do siebie, tak. Tutaj zbudowałem takie, bo jestem bogaty w drewno, jakby ktoś nie wiedział. W sumie nikt nie wiedział.
Nie, dzisiaj ja byłam bogata w drewnie, a Sondejkowi sprzedawałam.
No. I tutaj jest dom mojej siostry.
Jest bardzo mały, co nie? A w ogóle to...
Ale ma tajną bazę. Za to.
Ej!
O, tutaj.
To jest taki też już sklep. No nie, nie pokazuj.
To ty pokazuj.
Tu jest jeden domek, są obrazy i tu się wchodzi.
Nie ma tajnego przejścia.
I tu jest tyle piecyków, jest kolejne łóżko.
No, to będzie ulepszane.
Tak, i tutaj jest skrzynka, nie wiem co. Tu w ogóle tego się nie da ruszyć, nie wiem czemu.
No, poczekajcie. No to jeszcze możecie zasubskrybować kanał.
Dać łapki w górę.
No, na piętnaście subów moja siostra śpiewa piosenkę, którą sama wymyśliła, ja jej pomagałem.
<laughs> Nie, proszę.
To jest takie trochę z koronawirusem związane.
<laughs>
Hashtag zostańcie w domu.
Hashtag zostań w domu.
No nie, ale że mówię do widzów.
Aha, okej.
No.
I to są, tu jest wejście do, do Sonderka, są w sumie dwa wejścia. Od wody <laughs> i normalne, a tak od mojego domku, tak jakby Amicia i od nie?
No ja tutaj mam pięćdziesiąt sadzonek, więc sobie postawię.
Hmm.
Taki dosłowne pięćdziesiąt.
Ja Sonderkowi sprzedawałam, bo <laughs>
Nie, ja sam sobie uzbierałem. Moja siostra sprzedała mi jakieś...
ale ja
Yy, no siedemnaście, potem ja sobie zrobiłem taki wielki las.
siedemnaście. Teraz patrzcie, tu jest wejście, którym ja przed chwilą...
Tutaj będzie barierka.
Tu jest wejście, którym ja przed chwilą wyszłam, tak tutaj będzie barierka. I tam. I teraz tu się normalnie idzie i to się samo otwiera, bo są kulki i wszystko. Y, ty się ratuj może.
Nieważne. Okej, no i to był taki szybkie, taki szybki film po prostu opowiadający po naszym terenie. No, piszcie w komentarzach swoje pomysły, jeszcze wam pokażę, jak Nether wygląda.
A jak, a jak chcecie kolejny odcinek z tego, y, Survivala z siostrą, to piszcie w komentarzach. No, bo było, bo było nowe, nowe, było aktualizacja, tak.
No i była aktualizacja.
No też jest, teraz jest o wiele lepiej, są nowe zwierzątka.
No i ja teraz spróbuję, nie wiem, jeżeli pod tym filmem będzie mm, sześć łapek, to będę szukał netherytu, aż go nie znajdę.
piętnaście. O matko! <laughs>
Czyli to mogą być jakieś trzy godziny.
Trzy lata, o! <laughs>
Nieważne. Okej, no to ja wracam do siostry. Czasami siostry nie będzie na tej serii.
Tak, czasem mnie nie będzie.
Okej, wróciłem do siebie do domku. O, no.
O, o.
I to był taki szybki materiał. To by było na tyle. Piszcie, jak mamy nazwać zwierzętka i co zrobić.
Tak. I, czy, i żeby była cała seria z Survivala z siostrą.
No, będzie, będzie, będzie.
Tak.
Czasami będzie Fortnite, do Fortnite też piszcie challenge.
Może jutro będzie Fortnite.
No. No tak, raczej będzie. No i to by było na tyle. No i naka!
Pa!